Cześć, z tej strony Maxshot24, a dzisiaj zaczniemy sobie nową serię Survival i... Wow, na jakiś mega dobry seed trafiliśmy. Wioska Temple Lava. Dobra, <laughs> seeda nie ustawiałem jakby co. No, tutaj też mamy mini kopalnię. Zachęcam do zostawienia subika. Ja tymczasem zrobię drewno, a wy możecie zostawić subika i lajka pod tym filmem. I mam ogłoszenie społeczne. Czy ktoś z widzów zna się na programie Blender do renderowania, gdyż potrzebuję pomocy w robieniu miniaturek jako tako. Nie działa mi jedna rzecz. Chciałbym tylko poprosić o pomoc w tej jednej rzeczy. No. Bardzo będę wdzięczny za pomoc. Tymczasem dzisiaj sobie zaczniemy. W kolejnym odcinku postaram się. No znaczy w kolejnym odcinku chyba sobie domek zbudujemy. Nie wiem, może znajdziemy jakieś fajne miejsce. Na przykład tutaj. No w sumie fajne miejsce. Ale małe i pustynia jest blisko, więc chyba bym wybudował się gdzieś indziej. No, a teraz sobie w sumie pójdziemy do wioski. Po wiosce pójdziemy tu. I dzisiaj zaczniemy, czyli spróbujemy zdobyć żelazne narzędzia na przykład. O, drabina. A nie, jaskinia, ale też może być. Spróbujemy zdobyć żelazne narzędzia. Dobra, na początku do tego jest więcej. Tak, spróbujemy zdobyć jakieś narzędzia, najlepiej żelazne, i może znajdziemy miejsce na dom. O, złote jabłko, trochę mięsa, proch, kości i mięso. Emerald, o to nam się przyda w wiosce. Proch 2, lojalność i grabież. Kurde, nie przełączyłem na ten angielski. Nie wiem nic. Dobra. Ale że tak słabo mieliśmy ja ten. Ja to na złote jabłko nie narzekam, tylko słabe to dość było. Dobra, idziemy na górę. Tu Okej. Wracamy. Drewna na później wystarczy. Dobra, najwyżej wioski ukradniemy. A let's go. Mamy złote jabłko i nie zawahamy się go użyć. A dobra. Nie, dobra, nie kradniemy łóżka. A, dobra. O, tutaj mamy szybkie ładowanie. Nie wiem. Może być w sumie. Sorry, ukradnę ci to. Nie, nie ma szans, żebym ci tego nie ukradł. Ja ci to muszę ukraść. Później jest problem ze zdobywaniem książek do tego. Mamy Iron Golema. Ha. W domu. A tu nic nie ma. Dobra. Tu. Nic nie ma. Nie wiem, może coś tu mają? Jeszcze gdzieś tam dalej, dobra. Dobra. Kurde, nie wiem, co dalej mówić. Poszukamy miejsca do domu może jeszcze trochę. No bo przydałoby się mieć jakieś miejsce fajne do domu, żeby wybudować sobie farmę. Gdyby tutaj wioski nie było. I może tej pustyni, to ja bym się tak chętnie tutaj wybudował. O, ruinowy portal, fajny. A nie mamy nic. Bo my craftingu jeszcze nawet nie stworzyliśmy. Po prostu lecimy jak burza. Jak burza, po prostu mkniemy. Już mamy diamenty. Nie, my nawet craftingu jeszcze nie skraftowaliśmy, a już 5 minut nagrywam. Dobra. A kill off. To po pierwsze. I idziemy na dół. Uwaga, uwaga, pierwsza zasada Minecrafta, nigdy nie kopcie pod siebie. Nie powtarzajcie tego, co ja tu zrobiłem w domu. Jest to niebezpieczeństwo.
Okej. Aha. Okej. Jesteśmy. A teraz przydałoby się to. Okej, let's go. To. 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 Nie. Skup się. Masz jedno proste zadanie. Zrobić sobie narzędzie kamienne. To wcale nie jest takie trudne, jak myślisz. Dobra, let's go. A, prawie zrobione. Jeszcze łopata. Let's go. Łopata. Zrobione wszystko, co nam potrzebne, a teraz... I teraz zobaczę coś tu. Dobra, lecimy do ruinowego portalu. Zobaczymy, może będzie fajnie. Woda na pustyni. Co? Teraz sobie wykopiemy, bo tutaj może być skrzynia gdzieś. Tylko gdzie? Jest lawa. Skrzynki już nie ma. Seriously? Seriously? Nawet złota nie ma. Nie ma. Początku nie ma złota. O, złoto chyba też ma być skrzynia. Nie ma. Dobra. Uciekamy. Lecimy przed siebie. Znajdźmy miejsce do zamieszkania. Najlepiej Najfajniej według mnie by było, gdybym zamieszkał na jakiejś wyspie, no, trochę daleko od spawna. Tak odludniony trochę od wszelkiej cywilizacji, ale jednak blisko. Au. Nie ma nic. Dobra, idziemy szukać dalej. Tam widzę. Fajne miejsce. Dobra, przepłyniemy się. Delfin. Jakiś? Delfin? Nie ma delfina. Szybko płyniemy, płyniemy, płyniemy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Dobra. Jak tu będą owce, to to będzie w sumie dobre miejsce do zamieszkania nawet. Chociaż... Chwila. Dobra, jest to fajne miejsce do zamieszkania. To by się wygładziło, to by się wygładziło. To mi jedynie góry brakuje na przykład. O! O! Dobra, owce tu były. Co? Nie ma owc? Tam świnie. Dobra. Farm. O, same owce. Farmę zrobimy w kolejnych odcinkach. Tam jest okej. Aha, a teraz się zajmę. Dobra, zombie już do mnie idzie i creeper też. Aha. W sumie nawet fajne miejsce. Jakby się tu dom postawiło, tam farmę. Dobra. Oficjalnie będę mieszkał tutaj, dokładnie w tym miejscu. Tylko do drzew mam trochę daleko. Ale się poradzi coś na to. Gdzie jest ten zombie? Tu jesteś. Okay. O, idzie kolejny. Przestraszyłem. Myślałem, że to ten creeper idzie.
Aha. Tu. Au, dobra. Za mną nic nie ma, tak dla upewnienia. Tu gdzieś będzie domek, więc... Dobra. Dobra. Let's go. Jesteśmy good chyba. Szybko łóżko. Okej. Przespaliśmy się. Mamy początki domu. Dobra, prowizoryczna baza. Au. Zostało, żeby nie zrobić tutaj spawna, tego się nie spodziewałem. Dobra. Shut up. Zombie. A tutaj mamy to. Może trochę drewna przypalimy. Okej. O, tutaj książka leżała. Nie fajnie by było ją zgubić. No, nie fajnie by było. Slime. Slime. Od bardzo, bardzo dawna nie widzę slime'a w grze. Na bagnach. O. Mały slajmik. Chodź, zamieszkasz ze mną. Chodź, idziemy. <laughs> Dobra. Sorry, ale masz bardzo fajną rzecz. Dobra. Aha, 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 aha. A nie. Teraz au. Nie odsunąłem się za daleko. Dobra.
To w sumie teraz musimy się wkopać. To my w naszym domu w magazynie, bo na pewno będziemy mieli magazyn w domu, tam w piwnicy będziemy mieli wejście do kopalni. Okej, to robimy kopalnię. Szukam żelaza, a zejdę na poziom diamentowy. Normalka przecież. Normalka. Szukam żelaza, zejdę na poziom diamentowy. Dobra. Pyk. Let's go. Robimy skrzynię, odłożymy tutaj fajne rzeczy. Czyli wszystko. Oprócz mojego kilofa. Tego. Oprócz. A tu będzie ściana. To gdzieś tu będzie zejście do kopalni, bo chciałbym, żeby to było takie tak w samym boku. O. F3 i skopiujemy się na poziom. O, jest żelazo, jest żelazo, jest żelazo. Hurra. Kurde, tylko jak ja wrócę? Dobra. Się najwyżej zakopię to wszystko. Woda gdzieś tu jest. To znaczy, że jest tu gdzieś kopalnia. To znaczy jaskinia. Na razie sobie schodzimy na poziom diamentowy. O! O! Znaleźliśmy rawinę z kopalnią. Fajnie. O, jest tu dużo żelaza. Teraz tylko żeby mnie zombie nie zabił. Okej, to mamy. Fajnie, fajnie. Węgiel sobie też wykopiemy.
Lapis. A na którym ja będę poziomie, jak ja zejdę tam na dół? A chociaż dobra, bo to jest 200 diamentowy. To dobra, no, na pewno wejdziemy na poziom diamentowy. Tutaj w sumie to może być nasza kopalnia, no jako przejąć to i tutaj kopać diamenty w tym miejscu. Dobra, mamy dosyć dużo żelaza. Au. Nie trafiłeś, ha. Jo. Dobra. To się da zniszczyć? Da się. Dobra, nie chcę tego niszczyć. Nie chce mi się. Dobra. Przyjdziemy tutaj później jeszcze. Na pewno to odkopiemy później, a teraz idziemy na górę, zrobić sobie narzędzia i chyba zakończyć ten odcinek. Nie mam tego więcej? A, bo my wcale głęboko nie byliśmy, okej. To jest gdzie. Okej. Przepalmy to sobie. Aha. I pozwiedzajmy może okolice. Zobaczmy, czy nie ma tu żadnych innych struktur. Czegoś takiego. Widzę tam chyba statek. Chociaż nie jestem pewien. F3. A. Wejdź. Gdzie ja to mam napisane? O. Holdable? Okej. Chciałbym znaleźć ocean. <laughs> Dobra. Na początku trzeba pozwiedzać okolice, zadbać o żywność. Wiem, będziemy robić farmę w kolejnym odcinku, znaczy, no w kolejnym albo w kolejnym roku. Ale i tak przyda się nam żywność. Dobra. Tam chyba były świnki obok mnie. Te świnki wymordujemy. Dobra. Skończyło mi się jedzenie. Super. Aha, to się też bardzo szybko niszczy. I to mi grzyba nie daje. O! O, dał mi dwa grzybki. O, więcej grzybków. Okej. Fajnie. To go. Lecimy dalej. No jako wracamy. No. Wiesz? Okej. Zobaczymy. W kolejnym odcinku na pewno będziemy budować domek, bo bez domku będzie... No jako mamy mini domek, ale chciałbym coś większego trochę. Tam płyniemy. Fajnie, udało mi się robić odcinek bez cięć. Znaleźć miejsce na dom, mieć trochę mieć dosyć dużo żelaza, żeby zrobić noże, jako narzędzia i zbrojkę. Chociaż no dobra, nie wiem, czy na całą zbrojkę mi wystarczy, ale na pewno na jakąś część tak. Chociaż my mamy kilka żelaznych, no tak. No dobra, to szybko. O, mamy dwie skóry. O, widać już. Tutaj byśmy mogli mieć taki port, albo gdzieś tu, o. Port. Tam gdzieś mob grinder. Dobra.
Na pewno się przyda nam... Dobra, klatę zrobimy na pierwszym. W drugim zrobimy sobie siekierę, gdyż ja nie biję mieczem, ja biję siekierą. Chociaż dobra, no. Zrobimy sobie mieczyk. Okej, i leginsy. Teraz mamy dwie części zbroi już. Się już prawie kończą. Dobra. Jest. Zrobimy sobie jeszcze to. Znaczy tutaj tarczę. Pyk. Mamy tarczę. To jeszcze nam się jakby ma. Nie mamy kilofa. Pomyliło mi się z innym survivalem. Dobra. To budujemy kilofa. Mamy kilofa. I teraz na pewno siekiera i wiadro. Ok, mamy według mnie najważniejsze narzędzia. I teraz zrobi się węgiel. O, w sumie tak 30 minut kończymy. Fajnie. Napełnimy wiadro wodą. Mam nadzieję, że się dobrze ze mną bawiliście. Zabijemy szkieleta i skończymy odcinek. Ale przed tym jeszcze zasubskrybujcie kanał i zostawcie like nad filmem. I napiszcie pomysły na pierwsze nazwy tej serii, po drugie co będziemy robić w kolejnych odcinkach. Pyk, dobra. Au! To ja ze szkieletem nie radzę? Okej. Teraz jest ich 3 razy więcej. Dobra, uciekamy. Timing.
Pyk. Śpimy, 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 śpimy. Do widzenia. Cześć. Pa, pa.